Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie i słuchajcie, dzisiaj nagrody za Rivals, ostatnie nagrody za Rivals podczas Toty. No udało się wbić tutaj ligę, oczywiście ulepszenie z ligi elitarnej, więc ostatnia szansa właściwie, ostatni dzwonek, żeby zapolować na Toty, ale też wyszedł nowy sezon, więc sobie przejrzymy nagrody, które się pojawiły wraz z nowym sezonem, no ale zaczniemy najpierw oczywiście od nagród i od Player Picka 87+, który w tych nagrodach jest. Raczej 3 złote karty, tutaj nie spodziewałbym się czegoś innego i tak też się właśnie dzieje, ale przynajmniej overall 89 też tutaj się pojawia, taki malutki plusik. Twoja końcowa liga w poprzednim sezonie to liga elitarna, z tego powodu twoja początkowa liga na sezon piąty to pierwsza. Wszystko się zgadza, spadliśmy o jedną ligę, także jest ok. Będziemy sobie teraz w pierwszej grać. No a ja teraz otworzę paczki. Paczki, słuchajcie, zobaczymy, co my tutaj mamy. Ify, 4 razy 85 plus, zobaczmy to. No ale niestety walkout, ale nie niebieski, w postaci Mike Maignan. Jedynie tutaj 87 nam się pojawił. Lecimy z paczką numer 2, to będzie mega paczka i tym razem bez walkoutu, więc troszeczkę gorzej. No klubu chyba wszystko sobie wrzucimy tak naprawdę. Ewentualnie zawsze można poczyścić resztę, a tutaj już damy na quick sell, nie będziemy kombinować. I co my tu jeszcze mamy? No tak naprawdę to 10 razy 82 plus. Jakąś nadzieją było, dopóki nie otworzyłem tej paczki. Na niebieski kolor. Naprawdę, jakimś nawet toty nominowanym, toty wyróżnionym bym się tutaj zadowolił, ale na razie nie. Ale na razie nie. Dobra, zobaczmy 7 razy 85 plus i też walkout, ale też złoty. Tak więc tak zakończymy ten. A, jest nowy to Oyarzabal. 87 Inform. No i tutaj jeszcze dwie karty typu fodder. No i jeszcze Informy 84 plus 2. No i tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o nagrodę za elitarną. 2 razy 84 plus, ale to tak naprawdę jest 84, <laughs> patrząc na jakość tych trafianych nagród, słuchajcie. Dobra, no to teraz zobaczmy sobie właśnie sezon, jak to tutaj dokładnie wygląda. Ja jeszcze standardowo przypomnę o partnerze mojego kanału, czyli eneba.com. Linki do Eneby macie w opisie tego filmu. Możecie oczywiście tutaj kupić karty podarunkowe, na przykład do PlayStation Network. Troszeczkę taniej, bo 5 zł taniej, karta o wartości 100 zł, także można troszeczkę tutaj przyoszczędzić, dodatkowo klucze do gier na wszystkie platformy, czy też kody do Tindera. Polecam bardzo serdecznie. Dobra, zobaczmy teraz w tym sezonie, jak to wszystko się prezentuje. Wchodzimy w zadania. Teraz naciskamy sobie T i wchodzimy w sezon FC. Będziemy mogli sobie to po kolei weryfikować. Oczywiście jest możliwość zakupu pakietu premium, jak zawsze, 500 tysięcy monet albo 1000 FC Points. Także no zobaczymy, czy tutaj dostaniemy, zaoferuje nam EA ciekawe rzeczy, jeśli chodzi o te rzeczy premium. No tutaj mamy na przykład w wersji premium mamy zawodnika Marka Casado, ale to jest zawodnik, słuchajcie, z jednym playstylem, tak, plus. Gdzieś pewnie do ulepszania, no bo 88 overall już, jeśli chodzi o ewolucję, będzie możliwy tutaj do ulepszania, niemniej jednak no to są takie początkowe karty, na których zbytnio myślę, że nie ma co się tutaj skupiać, chociaż zobaczmy sobie tutaj jeszcze tą paczkę na przykład za szósty level. A, to jest 15 razy 82 plus, a tu mamy ewolucję plus 3 do zwinności, ale no max overall 87. Tutaj jeśli chodzi o taką kartę i maksymalna statystyka zwinności, finalnie ten zawodnik może mieć też 90, ale trzy razy powtarzalna taka ewolucja. Przepraszam, nie trzy razy, pięć razy powtarzalna, więc w sumie nawet całkiem, całkiem okej. W ogóle dużo chyba ewolucji jest tutaj danych po kolei, jeśli chodzi o te nagrody poszczególne. Tu mamy season pointsy, tu mamy jakieś rzeczy, które myślę. Aha, to tutaj już byliśmy, okej, dobra, to przejdźmy sobie oczywiście dalej po kolei. Mamy tak, za ósmy level to jest paczka 4 razy 83 plus i monety klubowe, czyli rzeczy, które niespecjalnie pewnie nas tutaj kręcą. Patrzymy dalej, słuchajcie, patrzymy dalej. Może na jakieś tutaj. O, jest ewolucja, dobra, jest ewolucja, także warto sobie zerknąć, co za 10. level tutaj jest. I dostajemy styl gry szybkość, zwykły i tempo plus 3. Dwa razy taka powtarzalna ewolucja i dla max overall 88, także już tutaj faktycznie 8 ósemki można też ewoluować. Ale czemu jak się cofam z tego, to mi się na początek sezonu cofa? Bez sensu to jest. Bez sensu to jest na tym sezonie, że tak to mogę podglądać. Chyba że gdzieś za daleko tutaj w tym menu po prostu wchodzę. Tu mamy Cabellę, Jendongale 89, ale to nie są jakieś karty, które, myślę, by nas specjalnie tutaj ruszały. Tutaj za 13 level patrzymy. Mur w tyłach i tutaj też styl gry zwykły, przechwyty i obrona plus 5 i też dwa razy można sobie to powtórzyć. Znowu jak wyjdziemy z tych ewolucji, to przeskakujemy na sam początek, ale dobra, za pomocą LB sobie będę to przeklikiwał, myślę. Teraz dosyć wygodnie. Jest Dali, jest Baltimore za level 14, jest za level 15 znaczy się. Patrzymy dalej. Troszkę paczuszek. Level 18, kolejne playstyle tutaj do zdobycia. Ale jestem ciekaw, czy taki playstyle plus po prostu by wjechał. Tu jest jakaś inna ewolucja. Zobaczmy. Tu mamy. Aha, tutaj mamy dodatkowe role dla. Wszystkie role SP i styl gry przechwyty jeszcze dodatkowo. I styl gry przechwyty. Także całkiem fajna ewolucja, ale tu widzę, że ona jest jednorazowa, także nie można dwa razy takiej ewolucji tutaj zużyć. Ok, czyli za 18 level mamy tutaj jeszcze ewolucję dla napastnika, wszystkie role na plus i dodatkowo to jest max 89 overalla, także no całkiem przyjemnie tutaj, jeśli chodzi już o te ograniczenia. Wszystkie role na plusie tutaj się zawsze mogą przydać, ale to 18 level, a idziemy sobie dalej, słuchajcie, idziemy sobie dalej. Tu już mamy level Level 20 jest Simakan, środkowy obrońca z tutaj Ligi Saudyjskiej oczywiście, czyli Al Nassr. No i już całkiem przyjemnie to on wygląda. Już całkiem przyjemnie on wygląda z overallem 89. Także całkiem, całkiem, całkiem ciekawa karta. I tu już mamy za 20 level kolejną ewolucję do wyboru. Tylko czy tu już mamy playstyle? Nie, tutaj mamy wszystkie SP. No dobra, tutaj za 24 level, światowe tournée ewolucja, patrzymy. Aha, możemy zmienić ulubioną kartą piłkarską w kartę światowego tournée i dzięki temu jest dodatkowe połączenie do zgrania. A okej, no to też jest przydatna sprawa. 25 level, mamy tutaj już na przykład, jeśli chodzi o premium, no to mamy Desajego do zdobycia w wersji ikony Toty. Bardzo przyjemna karta, bardzo przyjemna karta na środek obrony z użytecznymi playstylami, także no za 25 level trochę się trzeba napocić, żeby ten 25 level zdobyć. Nie da się go zrobić w jeden dzień, ale myślę, że będzie warto. Zobaczmy sobie, jak wyglądają ewolucje na przykład za 28 level. I tu mamy styl gry Instynkt, czyli mamy tak zwanego shopa, ale zobaczcie, że można tutaj dać ten styl gry jako drugi styl gry dla danej karty, danej zawodniczki lub danego zawodnika, więc to jest bardzo korzystna kwestia, jeśli chodzi o ewoluowanie swoich kart, że będziemy mogli wreszcie tutaj dwa playstyle dla danej karty sobie wrzucać. Ale to było za level, chyba już patrzyłem 28, a za 28, ale darmową, zobaczmy, to była premium, a tutaj 28 darmowa. Okej, też playstyle do szybkości, czyli rapid tak zwany, fajnie, fajnie, też przyjemna sprawa. Całkiem ciekawe paczki tutaj za 29 level, na przykład 30 razy 83 plus tam było widać. No i za ostatni level, czyli 30 w tym sezonie. Zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o tą darmową opcję. Albo paczka 5 razy 88 plus, albo Michael Owen w wersji Future Star ze strzałem finezyjnym, z rakietą tutaj, z premią do sprintu, czyli quickstepem, tak zwanym playstylem plus. Jak wyglądają u niego gwiazdki? 4 na 5, 1,73 m wzrostu, bardzo fajna karta, bardzo przyjemna karta na atak. No i Emmanuel Petit. Emmanuel Petit w wersji tutaj premium i mamy w jego wypadku, zobaczmy, jak to też u niego wygląda, też 4 na 5, czyli podobnie jak u Owena, lewa noga, taki typowy box to box, a jakiego playstyle? Ma pedania prostopadłe, ma tiki-takę złotą, ma wędkę do przechwytów, ma shopa. Bardzo przyjemny box to box, bardzo przyjemny. Szkoda, że nie ma strzału finezyjnego na chociażby zwykłym playstylu, to byłoby naprawdę dużym plusem. No ale wydaje mi się, że lepszy wybór taki Petit niż paczka 6 razy 87 plus. A wy co sądzicie? Fajnie, że w ewolucjach teraz będzie można dawać dwa playstyle do waszych zawodników. Dajcie znaka w komentarzu. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.